Po tym, jak poznałem bliżej setki kobiet i na przestrzeni kilku lat pomogłem setkom facetów zrobić to samo, zauważyłem konkretne zachowania, które zwiększą prawdopodobieństwo, że wylądujesz z kobietą, która ci się podoba w łóżku. Pierwszy aspekt wiąże się z fizycznością i z dotykiem. I tutaj uważam, że najważniejsze jest to, żeby ten dotyk był subtelny, żeby on był przerywany, żebyś traktował to jako taką przyprawę podawaną do głównego dania, a nie żebyś traktował to jako jakąś konkretną sekwencję, którą musisz wykonać i za każdym razem zwiększać intensywność, zwiększać czas tego trwania i odbębniać to tak, jakby właśnie to był jakiś taki protokół, przez który musisz przejść. Zamiast dotykać kobiety częściej, więcej, mocniej i dłużej, traktuj to tak, jakby to była sinusoida. Twórz przestrzeń dla kobiety, żeby ona w pewnym sensie zatęskniła za twoim dotykiem. Rób to pod radarem, rób to przez bardzo krótki czas, w różnych miejscach, różnicuj to, tak żeby kobieta cały czas zastanawiała się, czy ten dotyk w ogóle wróci. Im więcej przestrzeni stworzysz za tym, żeby to też kobieta ten dotyk odwzajemniała, żeby ona tęskniła za tym dotykiem, czekała na to, aż ponownie w jakiś sposób się do siebie fizycznie zbliżycie, tym więcej napięcia to będzie generowało i tym bardziej kobieta nie będzie mogła się doczekać na rozładowanie całego tego napięcia w formie aktu seksualnego.